Siemanko wszystkim, z racji aktualnej sytuacji na świecie wpadła mi myśl skorzystania z otwartej furtki przez Solara i rozpocząć Hot szesnaście Challenge trzy. Wojna o pokój. No to zaczynamy. Gdzie zaczyna się pokój? Czym jest pokój, he? Jak walczyć o pokój? Pokój się zaczyna w tobie, nie we mnie, w moim sercu, w każdym sercu, czarnym, białym, żółtym, małym, grubym, jeden kij. Zrozum to, bo przelanej krwi płynie więcej niż w rzece Nil. Popiełuszko wiedział to i czerwonym niewygodny był, jednak bez lęku na pełnej petardzie ciągle żył. Pokój, wolność, miłość dla mnie dana, nie dana, lecz zadana, niech to leci do każdego. Przy korycie Pana. Nie daj się zwyciężać złu, lecz zło dobrem zwyciężaj. Tego nigdy się nie lękaj. Przed Bogiem, nie przed władzą klękaj. Nominuję Justyna Kabacińska, Flower of God, AshtaRoth, Solar, Kękę, Tau, ksiądz Jakub Bartczak, Zbrocky, ekipa soodeity, Lukasyno, Bęsiu, Evtis i niech stracę Tomasz Zdzikot, prezes Poczty Polskiej. Proszę zaproszenie potraktować poważnie, no bo sprawa chyba jest poważna, tak mi się przynajmniej wydaje. Dziękuję, zapraszam wszystkich.